Dzisiaj wytłumaczę Ci, czym jest funkcja Timeline i pokażę Ci, w jaki sposób możesz wykorzystać ją do planowania swoich projektów. Także miłego oglądania i zaczynamy. Funkcja, którą chcę Ci dzisiaj pokazać, w profesjonalnych systemach CRM nosi nazwę wykres Gantta. Przejdę teraz może od razu do konkretu, żeby już nie owijać, więc w tym momencie otwieram nową stronę. Tradycyjnie powiększam stronę na cały ekran i już dokładnie tłumaczę, czym jest właśnie ta opcja Timeline lub, jak już wspomniałem, wykres Gantta. Po otwarciu nowej strony od razu możesz z gotowego szablonu wybrać tę funkcję tutaj na samym dole lub użyć skrótu ukośnik, nazwa time, nawet wystarczy team. No i pojawiają się właśnie te opcje, albo na cały ekran, albo taka zwykła funkcja pojedyncza. Jak widzisz, tutaj jest też napis New. W momencie, kiedy nagrywam ten tutorial, to od niedawna ta funkcja jest udostępniona przez twórców Notion. Od samego początku tej aplikacji właśnie tego wykresu nie było. Jest dodana, ponieważ tam ludzie o to prosili. I teraz jak to wygląda? Po kliknięciu tego pojawia się taki wykres. Tutaj w tej poziomej osi znajduje się oś czasu. I teraz, żeby zmienić ten okres czasu, bo tak jak widzisz, jest tutaj tak naprawdę okres miesięczny i możesz też zobaczyć tutaj po tej zakładce. Jeżeli teraz w nią kliknę, to pojawia się taki menu właśnie z tym okresem. Mogą być to godziny, mogą być to dni, wszystko zależy od tego, w jaki sposób chcesz planować sobie swoje zadania lub projekty. Możesz ustawić również jako skalę roczną. To też pozwoli Ci kontrolować Twoje projekty na cały rok. Jeżeli masz jakieś cele, masz jakieś zadania właśnie na cały rok, to ten wykres również bardzo dobrze się w tym sprawdza. Oczywiście, jeżeli planujesz jakieś projekty z innymi ludźmi, wspólnikami czy z pracownikami, to bardzo często też ten wykres wykorzystuje się właśnie do przypisywania konkretnych zadań konkretnym osobom. I teraz do tego można jeszcze dodać tabelę, żeby lepiej tutaj lepsza była widoczność na cały ten wykres. W tym celu klikam w trzy kropki i wybieram funkcję Properties. Jak widzisz, jest tutaj zakładka Show Table. Teraz jak ją odhaczę, automatycznie po lewej stronie pojawia się ta wspomniana tabela. I teraz, kiedy zmieniam tutaj nazwę i przykładowo daję zadanie numer 1, to jak widzisz, automatycznie Ta nazwa zmienia się tutaj w tym wykresie. W związku z tym, <clears throat> że mam tutaj wybrany okres roczny, to mogę te zadania ustawić sobie na kilka miesięcy i jeżeli przykładowo chciałbyś również przypisać jakąś konkretną osobę do danego zadania, to zamiast zadanie możesz na przykład wpisać tutaj imię i nazwisko tej osoby. Tak jak powiedziałem, wszystko zależy już od Ciebie, w jaki sposób chcesz ten wykres wykorzystać, ale pokażę Ci tutaj właśnie jak są zastosowania tej funkcji. Po pierwsze, jeżeli widzisz, że masz tutaj styczeń, luty, możesz dany okres, dane zadanie ustawić sobie na konkretny termin, czyli powiedzmy <clears throat> od 1 do 31 stycznia. I możesz to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, jak najedziesz kursorem na takie zadanie, na dane zadanie i wystarczy, że dojedziesz do krawędzi danego zadania, to widzisz, pojawiają się takie strzałki, czyli to są te strzałki, które pozwalają to zadanie tak poszerzyć. I jak widzisz, nad zadaniem tutaj od razu zmienia się data. Czyli jak przesuwam w prawo, w lewo, to to jest właśnie okres, jaki dotyczy danego zadania, czyli od 1 stycznia. I teraz jeżeli chcę do końca stycznia przeciągnąć, no to tutaj właśnie teraz chwyciłem z prawej strony to zadanie i przeciągnąłem do 31. Druga opcja jest taka, że możesz kliknąć w to zadanie i tutaj automatycznie jest ustawiona data od do, czyli tutaj ta pierwsza kolumna, czyli jeszcze raz wejdę w to zadanie i klikam w to pole i u góry jest zaznaczone pierwsze pole, czyli powiedzmy chcę od 1 lutego, czyli tu jeszcze raz wybieram tę opcję, jest 1 luty i jeżeli chcę zakończyć ten miesiąc na przykład na 28, mogę to zrobić właśnie w ten sposób. Ok, czyli tu sobie jeszcze raz ustawię na 1 lutego do 28. I teraz jeżeli tutaj kliknę poza ten kalendarz i wrócę sobie teraz do tego wykresu, to widzisz, że to drugie zadanie jest ładnie ułożone dokładnie w tym miesiącu. I te zakładki, które widzisz, to są właśnie zwykłe strony, czyli to jest to, co przed chwilką tutaj kliknąłem, te strony, które już znasz, wiesz, jak tych funkcji używać, więc to jest tak naprawdę wszystko powtarzalne. Z tą różnicą, że teraz używamy funkcji zamiast przykładowo kalendarza czy Kanban, używasz właśnie wykresu Gantta. I teraz tą zakładkę tutaj, tę stronę możesz oczywiście przesuwać gdziekolwiek chcesz, możesz ustawić to w różnym okresie, w różnym miejscu. Możesz również ustawić to w tym samym okresie, co jest przykładowo zadanie drugie. No i jak widzisz, tutaj poniżej ostatniego zadania, czyli tego zadania trzeciego, jak najadę kursorem, to pojawia się strona, zakładka New Page. No i teraz jakbym kliknął w to, od razu mogę dołożyć tutaj albo nowy projekt, albo zadanie, albo nową osobę. I oczywiście te ustawienia wszystkie są dokładnie takie same, czyli podobnie jak jest w innych opcjach, jeżeli tutaj jakąś funkcję usuniesz, dodasz coś nowego, to automatycznie zapisywane jest wszystko, wszystkie te opcje, wszystkie te zakładki zapisywane są w każdej nowej karcie. Czyli jak wejdę teraz do zadania pierwszego, to te funkcje są tutaj automatycznie zapisywane. No i jak już również wiesz, jeżeli teraz w tym wykresie chciałbyś mieć jakąś widoczną funkcję i teraz chodzimy o tę funkcję, przykładowo jeżeli tutaj mam status no started i chcesz, aby były widoczne na tej karcie, to klikasz sobie tutaj w trzy kropki, następnie Properties i tutaj w momencie, kiedy uruchomiłeś tabelę, czyli tą po lewej stronie, to jest tutaj właśnie ta opcja, gdzie możesz zaznaczyć sobie widoczność właśnie tych funkcji w tabeli. Oczywiście ja tego tutaj nie chcę, żeby za bardzo tutaj też nie nawalić tych rzeczy, natomiast Show in Timeline, czyli pokaż właśnie na tym wykresie, to widzisz, że jak ja teraz odhaczę tą kartę, automatycznie pojawia się tutaj ten okres na tym zadaniu, no i status również będzie tutaj widoczny. Tutaj w tych zadaniach nie wybrałem, ale jeżeli teraz wybrałbym status completed na przykład, to widzisz, te opcje wszystkie są tutaj od razu zaznaczane. I właśnie w ten prosty sposób działa ten wykres. Wszystko oczywiście pokazuje to na zasadzie takich podstaw, więc w kolejnych materiałach już będę przedstawiał to na konkretnych zadaniach, konkretnych przykładach. Chciałem pokazać Ci właśnie, jak ten wykres działa, jak go uruchomić. No i pamiętaj, że najwięcej nauczysz się podczas praktykowania. Przeklikaj sobie wszystko to, co ja tutaj pokazuję, wtedy lepiej będziesz to rozumiał. No i oczywiście z dalszymi materiałami będziesz wdrażał tą wiedzę coraz lepiej. No i jeżeli chcesz oczywiście zobaczyć następne materiały, zasubskrybuj kanał, żebyś pamiętał po prostu o kolejnych odcinkach i żebyś niczego nie ominął. A ja w międzyczasie dziękuję za uwagę i pozdrawiam.